Jeśli w trakcie pracy pralki nastąpi przerwa w dostawie prądu, nie musisz się martwić. Autorestart w pralce Amica sprawia, że w przypadku przerwy w dostawie prądu zapamiętuje ona ustawienia oraz moment, w którym przerwała pracę. Po przywróceniu zasilania urządzenie samoczynnie wznawia cykl. Jeśli rzeczy wyjęte z pralki są słabo odwirowane, to może oznaczać, że zabrudzony jest filtr. W takiej sytuacji wyjmij i oczyść filtr, włóż go na miejsce, a następnie włącz wirowanie. Drugim powodem może być nierównomierne rozłożenie rzeczy w pralce. Postaraj się je ułożyć równomiernie. Zamknij pralkę i włącz wirowanie. Gdy zauważysz, że występuje problem z prawidłowym odpompowywaniem wody, wyjmij i wyczyść filtr pompy, a następnie sprawdź wąż odpływowy, który powinien znajdować się na wysokości od 60 do 100 cm od podłogi. W przypadku, gdy pralka mocno wibruje, przed kolejnym praniem sprawdź, czy zostały usunięte zabezpieczenia transportowe i czy pralka jest prawidłowo wypoziomowana. Zablokuj nóżki, dokręcając specjalne nakrętki.